Do kodeksu spółek handlowych została wprowadzona nowa spółka kapitałowa, prosta spółka akcyjna. W założeniu ustawodawcy ma być to nowa forma prawna dla start-upów technologicznych. Prosta spółka akcyjna jest bardzo dobrym rozwiązaniem, które w porównaniu do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością bardzo upraszcza obrót, poprzez na przykład szybką rejestrację elektroniczną, brak konieczności notaryzowania podpisów przy przenoszeniu własności akcji, czy możliwości podejmowania uchwał w formie elektronicznej. Prosta spółka akcyjna znacznie zmniejszy czas i koszty otwierania i prowadzenia działalności, dlatego też szkoda, że ustawodawca nie poszedł o krok dalej, czy też może o krok wstecz i nie wprowadził tych zmian w formie uproszczenia i reformy spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Otwieranie i prowadzenie działalności gospodarczej powinno być proste dla każdego przedsiębiorcy, nie tylko dla tych, którzy są zainteresowani angażowaniem się w przedsięwzięcia technologiczne. Mając na uwadze liczne zalety prostej spółki akcyjnej, zakładam, że wielu przedsiębiorców, którzy chcą prowadzić bardziej tradycyjne firmy, a nie tylko startupy technologiczne, będą wybierać prostą spółkę akcyjną zamiast spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Kolejnym założeniem ustawodawcy jest to, aby prosta spółka akcyjna przyczyniła się do wzrostu atrakcyjności polskiego ekosystemu startupów i przyciągnęła przedsiębiorców z zagranicy, którzy mieliby w Polsce zakładać swoje spółki. Niestety sama zmiana kodeksowa w tym zakresie nie wystarczy. Ekosystem to nie tylko uwarunkowania regulacyjne i prawne, ale też inwestorzy, dostęp do finansowania, innowacyjność gospodarki i nauki, liczba utalentowanych pracowników i otwartość na cudzoziemców. Te wszystkie czynniki muszą współzaistnieć, aby powstał prężny ekosystem, taki jak w Londynie czy w Berlinie, który będzie przyciągał obcokrajowców. Głównym problemem polskich startupów nie jest to, czy będą zakładać spółkę dwadzieścia cztery godziny czy dwa tygodnie, ale to, czy zos-, czy otrzymają finansowanie na zatrudnienie utalentowanych pracowników, na rozbudowę infrastruktury, algorytmu, na rozwój swojego prototypu czy na marketing. W Polsce niestety mało jest aniołów biznesu i funduszy venture capital. Natomiast ustawodawca też może, może pozytywnie wpływać na zwiększenie finansowania dla startupów. Na przykład w Wielkiej Brytanii, której stolica jest, e, największym ekosystemem start-, startupów w Europie, funkcjonują ulgi w podatku dochodowym, e, i w podatku od zysków kapitałowych dla inwestowania w startupy. E, tylko Seed Enterprise Investment Scheme, który odnosi się do inwestowania, e, w startupy na bardzo wczesnym etapie rozwoju, w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego przyczynił się do przypływu kwoty prawie dwustu milionów funtów dla startupów brytyjskich. W Polsce niestety takich rozwiązań jeszcze nie ma. Sama prosta spółka akcyjna nie sprawi, że Kraków czy Warszawa będą bardziej atrakcyjne na mapie startupów Europy. Do tego konieczne jest zwiększenie dostępności środków dla polskich startupów od aniołów biznesu i funduszy venture capital.